Sia, witam was wszystkich serdecznie bardzo, tutaj Chucken. E, witajcie w kolejnym odcinku z Kletki.
Szykiem rykiem!
E, ten odcinek może wydawać się dla was troszkę inny ze względu na to, że poprzedni save e, nam się zrąbał. Po prostu wszyscy umarliśmy, bo nagle magicznie nie nasze postacie nie potrafiły skakać, więc stwierdziliśmy, że zrobimy nowy save, dojdziemy do danego momentu, e, no i skończymy grać. Problem jest taki, że jak nadrabialiśmy tamte fragmenty, chłopaki to nagrali, a ja zapomniałem kliknąć e, rozpocznij nagrywanie, przez co połowę z tamtego odcinka no praktycznie nie mam, więc stwierdziłem, że nie mam co wrzucać e, tamtego fragmentu, więc został jedynie ten fragment od połowy, jak już jesteśmy w fabryce, tak jakbyśmy skończyli w tym samym miejscu co poprzedni odcinek, w sensie w tym odcinku, e, który się nazywał Zostaliśmy skazani na kletkę. Jeżeli nie wiecie, co to jest za gierka, polecam obejrzeć poprzedni odcinek, a tutaj no, tak jakby kontynuacja, więc nie będzie podobieństw jak w poprzednim odcinku. Tak w wielkim skrócie. No, względnie nie przedłużając. Proszę bardzo, oglądajcie. Samozbor.
Chucken!
Samozbor. No, mi, mus, musimy przeszukać to piętro w sumie, bo
Samozbor.
Sam Osborn.
ten...
A, bo tu nic nie, nie, nie sprawdzaliśmy.
Nie, nic nie sprawdzaliśmy.
Ej, siema!
Siema, kletka!
Nagrywasz, Max?
Wróciliśmy, kurka.
Tak.
Siema, kletka, wracamy!
Kletka.
Tak, tak, kletka. O co chodzi z tymi małymi rzeczami w końcu?
Którymi małymi rzeczami?
Au. No tymi, tymi małymi drygami.
One chyba dają coś do ulepszenia statku.
A w sensie tymi... Max, Discord, wycisz się.
To przecież sam możesz wyłączyć. Właśnie nie wiem.
Naprawiają. Nie.
Kurde, gramy w tą grę po lifalku i teraz klikam prawie myszy, żeby skanować, nie?
Co jest?
Uuu, ile tu rzeczy.
E, zaraz, ja chcę tą kasetę tu dać.
Mały trybik. Mały trybik.
Budę tu zostawić.
Half-Life! Mam łom!
Co tam się...
Ała! Wlazłem w minę.
No właśnie się dziwię, bo tam słyszę boom, a tutaj ciało leżało. Co to było, Max?
Nie wiem.
Ile tu rzeczy jest?
Bierę telecki. Bierę.
Eee, samozbor chyba.
Nie.
To słyszałem leciutkie trzęsienie ziemi.
Dwa trybiczki.
Ja mam te trzy trybiki i znalazłem łom, panowie.
Ja mam co chwilę jakieś ambienty. Wy też?
Yy, Rocky, ile masz H P?
osiemdziesiąt jeden.
Okej.
Teraz samozbor.
Bo znalazłem ap apteczkę.
O Jezu. Teraz samozbor.
Albo nie?
Nie, no, no właśnie. Właśnie się dałem nabrać wtedy. Było takie leciutkie trzęsienie ziemi.
To już było mocne trzęsienie.
Hmm.
A sprawdzaliście w ogóle ten, jaka jest szansa na samozbor?
Ciekawe, o co chodzi.
Nie.
Nie.
O, to widzisz.
A ty
Sam
Tu jeszcze jest
sprawdzałeś?
Osborn.
wejście, Rocky.
Chucken, a ty sprawdzałeś?
Nie.
Au!
O, to widzisz.
Czemu ja się jaram?
Bo wlazłeś w ogień, Gamoniu. E, tu jest mi... Na?
Dobra, teraz się zatrzęsło, teraz się zatrzęsło, teraz się zatrzęsło. Co to jest? Co to jest? Ała! Czym ty jesteś? Kurna, chcę się napierdzielać, śmieciu.
Dlatego, że teraz te piętra są większe, dlatego tak dłużej trwa samozbor może.
Fuck, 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 fuck.
O. Chucken.
Biegnę! O Jezus!
Ty, ty straciłem pięćdziesiąt H P aż.
Ała. Ała.
Ała! I ciężko jest, kuźwa, jeżeli tu będzie samozbor.
No.
Ała.
<clears throat> No był i był długo mapa.
Planowanie piętra. Potrzebuję leczonka, kuźwa.
O, ja też.
Też. Patrzcie, co w ogóle znalazłem.
Kuś.
Co?
Łom!
Fajnie.
O!
Jakaś kurde mucha mnie zaatakowała.
Hej! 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 Chleb mi!
Co?
Co oni robią?
No gnojek tu!
Co?
Chodzi!
Co? Kto?
No gnojek za mną chodzi, no zbij go!
A, dobra, dobra, widzę.
Ała, no! Zarąbiście, nie?
A z- ja nie skojarzyłem, że to jest ktoś.
Zarąbiście, kuźwa, nie?
Gnoju! Dawaj, dawaj łom, dawaj łom, dawaj łom. Za, dawaj go mnie, grabiami! Kurna. Nie skojarzyłem, że to jest ktoś.
Aj, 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 aj.
No sorry, kurna.
Aj, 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 aj.
Myślałem, że to Rocky.
Live beer, pułapka, benzyn.
Max zginął.
Serio?
Ale się odrodził, ta, bo go więzień zarąbał.
Eee, su Fuck, nie to. Eee, dam ci grabie, weź sobie.
Po kij mi grabie.
Żebyś się bił. Czy nie chcesz?
Nie, o! Znalazłem piwo.
Co to za wybuch był?
To ten znalazłem live beer. Ała, okej, fajnie.
A, fuck, ja mogłem live beer wziąć. O kuźwa.
No, mam teraz dziewiętnaście H P.
Jezu, pułapka. Mm.
Wychleję całe w sumie.
Dobra, latarko trochę, trochę mi się napraw. Co się tam dzieje?
Nie wiem, wybuchy słyszę. Paliwo, kolejny live beer. Może Rokiemu kupię. Kolejna woda. Ja w ogóle będę miał butelki na to. Pytanie, skąd ja przyszedłem? Chyba gdzieś stąd.
Gdzie latarko?
Halo?
Co?
Hello?
Kurna, ale to jest ciemno!
Zapal latarkę.
No.
No gaśnie mi, bo już nie mam praktycznie baterii. A, fuck, fuck, fuck! A, nie żyję. Znowu w tą pierdzieloną samą pułapkę wbiegłem. No ja pierdolę! Mm. Nic nie widzę. sześć H P. Bożu, kurwa, gdzie tu jest powrót? O, o, kurwa, sześć H P, sześć H P, sześć H P, sześć H P, sześć H P!
Jezu.
Jedź stąd!
To, to może ja mam propozycję, nie eksplorujmy aż, aż tyle tego tutaj, jak mamy sto dwadzieścia pięter
O. O.
Eee,
zrobić.
O.
yep.
Bo to każde piętro to będzie z pięć minut, jak nie dłużej.
Ja...
Yep.
Ja potrzebuję leczenia.
No ja też, ja mam piętnaście H P.
O!
Co to jest?
O!
A.
O!
Kibel?
Ha!
O!
O ty gnoj... E! Ty kuźwa ty.
Czemu ja mam cztery grabie aż?
Pieprzony ojcu. Uuu.
To się...
Uuu.
A, to jest to, dobra. Yy.
Macie jakieś apteczki?
Chodź.
Tak, apteczki. Ej, ja mam pierwszeństwo do apteczki.
Chodź. Czemu?
No bo ja mam piętnaście H P.
Ja mam sześć!
A, dobra.
No to, kto? No to właśnie, masz i żryj. Patrzcie, co mam.
E.
czternaście.
Co masz?
A, beach. Widzę.
Eee, nie bij
Dawaj
Bitch.
mnie tylko.
wódę.
Albo walnij tak Chuckena i on dednie.
Nie, weź kuźwa. Jedziemy stąd.
Eee, mam bitch.
Kurde. Kurde mać.
Mm, pojedźmy na siedemdziesiąte pierwsze.
Okej. To można dotankować troszkę.
Mhm. Ja mam sześćdziesiąt dziewięć butelek.
Gul, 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 gul. O, to dużo.
O, god.
Mina.
Troszkę wezmę sobie tych. Uwaga, odpalam minę.
Mhm.
Yeah.
E, pszczółki.
O no!
No już ich nie ma, uwaga, to jest mina.
Nie ma? Dobra. Fuck.
Wow.
O co się Rocky? No, mm, czemu stoisz blisko tych min?
Kuźwa no!
Uuu.
siedem H P.
O, butelka.
Step.
Trybik.
Ogórasy są tutaj.
Co mówiłeś, Chucken?
Live beer, Rocky, live beer.
Gdzie, a gdzie?
Ogórka, ogórki se kup.
Gdzie macie live beer?
Tam, po drugiej stronie. Shit, latarek.
Co?
Co to było?
O, szczurki martwe tu są.
Co to za dźwięki?
No ten, maszyna tu działa.
O Jezu.
Zaatakował w ogóle mnie jakiś robal wcześniej.
A co to leży tu? O, kula śluzu znalazłem. Dobra, biorę ją do statku.
O, zarąbiście. Jakiś healing by mi się przydał.
Już mam osiemdziesiąt trzy H P.
Mi się by jakiś healing przydał. Ja się aż tak bardzo od statku nie odda... Znaczy od statku, od windy. Te trybiki mam. O co z nimi chodzi?
Nie mam zielonego pojęcia.
Wstawiam go tu.
Ty rzucasz nimi, nie wstawiasz. Już to Rokiemu tłumaczyłem.
A.
Samozbor.
Nie, samozbor jest na minusie, więc jego tu nie ma.
Tam też było na minusie wtedy.
Czyli to się rzuca jak broń.
Tak. Tak.
Okej.
Mały trybik do rzucania, to coś jak śnieżka, tylko może zadaje więcej obrażeń.
No, chyba tak. Siema.
Cześć.
No hej.
No, sa sam akurat powiedziałem widzom, że no, może jednak będę wracał.
No ja mam czternaście H P.
Mam trzy takie trybiki.
Pojedzmy sobie jeszcze.
One są do rzucania, do zadawania obrażeń w sumie, faktycznie.
Takie shurikany.
Ta.
No jak znajdę jakieś H P, to ci dam, Chucken, bo teraz ja mam prawie dziewięćdziesiąt.
O, a.
To, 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 to. Już mam sześć baterii
Te grawitacja.
O, antygrawitacja będzie was przerywało.
do... O, no.
Uwaga na miny! U, bo one, one też latają. Pierdzielona mina, wywalaj. Słyszałem, jak mina wybuchła tam u chłopaków, okej. O, spray. To znaczy, że tu byłem. trzydzieści dwa.
Mm. Anything here? Kolejne miny słyszałem, jak wybuchła. Kolejną, co się tam dzieje? Paliwko. O, ulepszenie, nice.
U?
Aha!
Oh shit.
O, wstałem!
A
Co jest?
czemu dead? Czemu, czemuś ty dead?
Nie wiem, jak nie podniosłeś?
Ja się nie podniosłem.
To jakim cudem się odro... A, to Rocky chyba wykupił.
Może wy... Ale to byś się odrodził koło niego.
To czemu się...
I live beer.
Odrodziłem tu.
<clears throat> Ej, kupiłem live beera i...
Odrodził!
I odrodziłeś mnie akurat.
Odrodził cię!
Bo zginąłem.
Aha, ja chciałem ci kupić live beera, mordo.
No, no to zginąłem. No to uważaj, bo tu lewituje mina.
A ty zginąłeś i się odrodziłem. A!
Tak, tak, czyli full H P teraz znowu mam.
O wow. No to w sumie farta masz.
No. Chciałem się pozbyć miny i akurat tak się, no, stało. Gdzieś trybik upuściłem fajny.
Ludwik życia.
Do ulepszania. Szukaj. No. Gaśnie i się zaświeca. O, to jest mina, to nie jest trybik. Kurde, bym znowu wleciał jak gamoń. Znowu zgasło światło. Nie rozumiem, czemu tu gaśnie i się zaświeca. Dobra, to wracam. No miałem do ulepszenia.
O o.
Kurde!
Czyżby samozbor?
Nie.
Nie, tutaj nie ma samozboru. Eee, ten, gdzieś trybik upuściłem do ulepszenia, jak zginąłem.
Ja go wziąłem.
A wziąłeś go? Okej.
A, co ulepszyłeś?
Tak, ulepsz. Radar, żeby mieć czwarte jako ekstra.
O. O!
Uuu, what the fuck?
Let's go.
Co jest?
Aha, uwaga na miny.
What the fuck? A tu dużo min. Tu będzie mina. Aha.
A, butelka?
Od razu w drzwiach potrafił być.
No wiem, dlatego je biję. O, jest mina.
O, jest puszka, dobra. Czyli tak właściwie w każdym pomieszczeniu trzeba tak sprawdzać. Ale fajnie by było, gdyby tak drzwi zostawały.
No.
Ja chodzę po skrajnych pomieszczeniach, jakby co.
Też.
A da się rozwalić drzwi?
Da się.
Tylko że to długo trwa. Hmm.
O, prawie wlazłem w minę, Jezus. Nic tu nie ma kompletnie.
O, tu się roi. O, dobra robota, Max, z tym sprayem.
To ja byłem, to ja tutaj zesprejowałem.
A, to ty. Wiecie co, chyba nic nie będzie już więcej.
Już więcej nic nie ma, sprawdzam na radarze. Same miny są.
Mm.
Dobra, to wracam.
To trzeba wracać.
Uwaga na miny.
No ja tak chodziłem po samych zewnętrznych tych.
Ja torbę, torbę znalazłem.
E, ja sprayowałem raz na czas.
I że się obsikał. Co tu siusiu zrobił?
I don't know, man.
<laughs> What the fuck?
To nie byłem ja.
Ile macie baterii do latarek?
Trzeba zaraz zata- Trzeba... Z... E, pięć.
O kuźwa.
Trzy.
Ja sześć. O, sklep!
O, trybik.
Eee...
Biorę uleczonko.
Ja mogę kupić paliwko.
Naprawiam.
Aha, że, że prędkość zwiększyło, dobra. Warden.
O, przeciążenie.
A!
Aha.
A!
Nie, szybko.
A, to jest to malutkie piętro.
Yes.
No, nie takie malutkie.
Mm. Mm.
W ogóle jakieś takie dziwne mam rozmycie.
Ty, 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 ty.
Mm. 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 Mm.
O, live beer, ojoj.
Nic tutaj nie ma.
Wezmę w razie W.
Palę, palę, ja palę.
Dobra.
Biorę. Min.
Dobra, nie ma ich.
Jeszcze oberwałeś.
No z dwa razy. One zadają po jeden damage'a.
O, klucz kolejny. Eee...
Nic więcej nie ma.
Mina tylko.
Dobra.
Tylko myna.
Ja w razie czego kupiłem tego, słoika. Dla kogoś na
Okej.
Słoika?
leczenie.
A.
No, żywe piwo.
Ile mamy paliwka? To jest, to jest, dobra, to polecimy jeszcze tak do osiem pięć może.
Chcę być dobry kolega. Hmm? Eee.
No. Klik.
O, to klucz tak się baguje.
Skaner. Co jest? A!
Co to jest? O nie, zmarzlizna.
Za, zamarza, zmarzlizna.
Ślisko, ślisko.
Ale przynajmniej tak jasno, fajnie.
Uwaga, strzelam w minę. Serio. Wii. No, serio.
O, jaka muza.
Ale muzyka!
Nie, ja nie słyszę muzyki. O, jest generator.
O, kaseta.
Trzeba zatrzymać na razie. Sprawdzam, czy można odlać się od niego paliwo.
Trybik.
By można było.
No ale kosztem tego, że nic nie
Max, mam tutaj te golumy w
Nie można.
będziemy widzieć.
maskach na dole.
Golumy w maskach.
No, te, które spotkaliśmy wtedy.
Golumy w mas... A, te, dobra, wiem. Na dole?
Na dole.
Butelek się już w ogóle tak respi.
A one biją, co nie?
Nie wiem, ale tam też jest mina, więc nie wiem, czy...
A, co jest?
Co jest?
Ała!
Co się stało?
Prze przewróciłem się.
Battery
Zniknąłeś u mnie na chwilę.
Bo się przewróciłem.
O fuck! Chłopaki ten. Yy, pan Smobójca.
Ui. Osiem.
No, no ostrzegaj!
Uważaj!
O, cześć.
A, świat latarka wypadła.
O, siema. No nie wiem, tam... Możesz pójść ze mną, Chucken.
Skrytobójca?
No, o, skrytobójca, dobra nazwa.
Shurikanem trzeba go rzucać.
O tu i on jest na dole. Ja akurat na drabinie przy ten stałem.
Kurde, zbyt ślisko jest, żeby tam zejść.
Roman Su...
Co jest tu?
Jest, jest ten wybuchający i jest N P C. <laughs> Roman.
O! Przyszedł, przyszedł, idzie Roman do nas.
O.
On się, on się bije z tym potworem tam na dole.
Ta, on bije tego potwora!
Kurde, jak to z nimi... A to, o dobra, niech bije, niech bije.
A, mm, ała.
Serio.
Wybuch. Idzie do nas, idzie do nas! Do, wywalaj.
<laughs> Jak padł. Dobra, czyli
Noju.
Co robicie?
wybuch.
Ta.
Co robicie?
E, był tutaj gościu jakiś, N P C i ten wybuchający.
I ten wybuchający. Y, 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 y.
Jakieś drzwi.
Jego.
Paliwko.
Już myślałem, że samozbór, a to tylko ten.
O, kolejna bateria.
Au!
Samozbora.
Ej, poślizgnąłem się jak Chucken ostatnio. Au, znowu!
No, z zmarzlina jest.
Ej! Ej, co jest ze mną?
No, przewracasz się.
Ale tak strasznie. Coś tu jeszcze jest?
No bo co... Ja chodzę tak ukradkiem, nie? Że klikam po prostu w i się nie przewracam praktycznie w ogóle.
Poczekaj. Byłeś tu, Chucken?
Tele.
Gdzie? Ta, w środku tak.
Nie, tu.
Tak, a tu u góry? Jest tu coś?
O. <laughs> Bateria.
Aha. I tyle?
Siedem baterii. No. To, to trzeba wracać.
Okej.
Dzień dobry.
Eee, no, nakarmię.
Cześć.
To mów, mina można...
Nic nie da? Nic nie da. Nie, nie da za mięsko zwykłe.
Te... Może dać.
Ty wodą mogę nakarmić kletkę!
Mam mały trybik.
Mam plus dziewięćdziesiąt!
Nie karm jej. Nie karm jej.
Dobra, ja te trybiki tutaj rzucam.
To ja zostawię, jak będzie mało, no to kurde nakarm nakarmię ją wodą.
Te, te.
Ja te trybiki tutaj zostawiam.
Co to było?
Nie wiem.
To ja se wezmę, ja będę se nimi rzucał.
Na dziewięćdziesiąt pojedziemy.
Jak shurikenami.
No.
No, co pięć pięć.
O, osiem dziewięć jest. Wykrzyknik.
Oho, dobra.
O, to jest to!
O, jest
Nie, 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 nie.
Tutaj trzeba, tutaj trzeba szybko zareagować.
kartka.
Nie, nie chcemy tego robić.
Nie. Ja tam nie idę, nie ma opcji.
Nie, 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 ja tego nie, nie.
To szkoda zdrowia, szkoda życia.
W ogóle widzowie gadali mi, że to jest nawiązanie do czegoś.
Szkoda.
Do czego?
Do filmu pod tytułem Platforma. Bo to jest na platformie,
Aha.
Nie znam.
nie?
No tak. Ryzykujesz?
Mhm.
Ja nie, ja nie.
Gdzie to będzie leżeć w ogóle?
Na środku, idealnie na środku.
Chucken, nie zdążysz.
Nie, zostaw, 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 zostaw.
Chciałem wziąć, fuck! Nie zdążyłem.
No, można to, można to zrobić jednym płynnym ruchem, ale...
A.
Ta,
Dobra.
No.
tylko jest jedna szansa na to.
Jep. Lecimy dalej.
dziewięćdziesiąt. U, dużo rzeczy, dużo rzeczy.
O. Bardzo dobrze.
Dużo butelków. Uwaga, mina.
Dużo butelek.
O.
Mina, widzę ją.
Chcesz ją zdetonować?
To jest gazowa.
Ile, ile kosztuje? trzydzieści pięć life beer kosztuje.
Ja nie mam już butelek na to.
Mam apteczkę dwadzieścia pięć H P, czy ktoś chce?
Coraz droższe.
Ja, ja mogę wziąć, ja mam pięćdziesiąt siedem.
Nie, ja mam sto.
E, upuść. Proszę bardzo.
Dzięki.
Stałem się healerem drużyny, jeszcze mam ten słój.
To nie to. To wodą można nakarmić tego, kletkę to ją zostawię.
Zobaczmy, tutaj jest dziewięć pięć, zobaczymy.
Albo ciebie. A jakby tu whisky było. O Jezusie.
Jakie mam, ja mam jakieś takie dziwne rozmycie w ogóle.
Może jesteś napity.
Tak?
Nie.
No właśnie.
dziewięć pięć!
pięć pięć, jak tam. O, mało tego, baterii.
O Jezu, to jest to rozległe.
Znaczy paliwa.
Mm, uwaga, dużo min.
Jak samozbor, nie wiadomo.
Strzelam. Bęc.
Ja rzucę w tamtą.
Tu bardzo dużo min jest.
Co za wybuch.
Mhm. Bardzo dużo min tutaj jest.
Yy. Scramble game.
Sk sk Scramble game.
Jest apteczka. Mam kolejną apteczkę. Ktoś potrzebuje?
osiemdziesiąt dwa, to zostawiam na statku.
Dobra.
Max, masz jeszcze śnieżki?
No, patrz ile masz śniegu, to zbieraj sobie go.
No ja tutaj u góry nie mam.
Hmm. A, Max!
Nie wiedziałem, że tam jesteś.
Kuźwa!
Ostrzegaj! Samozbor!
Shit.
Jak ja mam wrócić?
Samozbor!
Oj, oj.
Fuck.
Ale długo, długo się zastanawia.
Długo trzęsie.
No, Rocky poszedł bardzo daleko, nie?
Idę, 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 idę. Jestem. Zamykajcie, jedźcie, jedźcie, jedźcie.
Uff, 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 uff.
Jedź, jedź, jedź! Kuźwa.
<laughs>
Muszę słoja wypić. E, mam kanister piętnaście.
No, to dalej, dalej.
Wodą możemy nakarmić.
dziewięć.
A nie, woda to może być ostateczność po prostu.
Czemu dałeś dziewięć siedem?
Bo jest tutaj dużo rzeczy.
Pułapka.
Dobra, ja muszę zaczekać na tą latarkę. Fuck.
Też.
Też u góry same miny są.
To jest detonuj.
Co? A! Co? O Jezu, co to jest?
Co?
Co to jest za potwór?
A, ten pieprzony dziady... Ja z nim walczyłem.
Czy daj mi kuba beach.
No bi, no co jest? Umieraj, no!
O, zginęło. To są te robale, które mnie też tam chyciły.
A. Jakieś kurwa ćmy. O, co to jest?
Kuźwa, muszę wypić piwko.
O, jointy! Ktoś chce jointa?
Joint też leczy, więc...
A nie wiem.
No właśnie.
Ja mam już osiemdziesiąt H P.
To możesz mi dać y, bucha jednego.
No tu leżą, no tu leżą jointy. Trzy jointy leżą tu.
A, to wezmę. To dla każdego.
Bieraj. Ale o Jezu, gówno widzę, jak go spaliłem.
Kletkę nakarmiłem. Gdzie te jointy?
Y, joint tu przy mnie. Jeden leży.
Gówno widzę, jak go spaliłem!
Ja nie będę palił teraz. Ale ja gówno widzę faktycznie.
Ale to jest ogromne. O, mina, mina, mina.
A, i to nic.
Uwaga, Rocky! Detonuję tutaj.
Gdzie, gdzie, gdzie?
Tam, za tobą deton- chcę zdetonować.
Dobra, rób, rób.
Zbliżam się.
Halo.
Moje tro...
Co tak przyci?
Co jest?
No kurde, trafić nie mogę.
Dobra, poczekaj, poczekaj. Uważaj.
Max, uważaj, uważaj. Dobra.
Sprawdzę F P S-ki tutaj, co jest grane?
Trybik.
Uuu.
Co?
A, puszka. Bardzo dobrze.
Samozbor!
Mhm. Sam Osborn.
Którędy było wyjście? Tu?
Tędy.
I na dół?
Mhm.
Tak.
Okej.
Dobra, jadę, jadę.
E.
Uh.
Okay.
Jak ktoś potrzebuje H P,
Nie.
Yy, mam siedemdziesiąt cztery.
to dam ci.
Osiem, osiem.
Dobra.
Zjedz se.
Dzięki.
Stuba.
Masz trybik. O!
Przystanek awaryjny.
Przystanek awaryjny. Yep.
Puść, wezmę sobie nowe grabie.
Piętro sto.
Co zero na trzy było coś.
To jest koniec.
dwa procent?
To jest koniec. Serce, tak, to jest
You sure?
Jak to?
koniec. Tak.
Koniec gry?
Ucieknij zero na trzy.
Czekajcie.
Jak to? To tylko czterdzieści pięter?
Klatka się za nami zamknęła.
Co tu trzeba zrobić?
Ej! Jakbym wiedział, to bym itemy wziął.
Ja też.
Co tu trzeba zrobić? Trzeba to bić?
Trzeba...
Nie, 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 czekajcie, czekajcie.
No trzeba to zniszczyć jakoś.
Ale czym?
No, poczekajcie, grabie.
Do kletki się już kurwa nie wrócimy. No mogłem wziąć łom.
Ej, grabie mi się nie da tego bić. Ej, co?
Co jest? Serce gigastruktury?
Ej, what the fuck? Boss fight?
I don't know. Uh.
Ty, boss fight!
Co mamy robić tu?
Nie wiem.
Chyba nakierować ten...
Może teraz bić to?
Trzeba chyba na... Nie, Rocky, chyba trzeba nakierować jego ataki na to.
Nie.
Ała, ała.
Tak, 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 tak. Au. Tak trzeba nakierować.
Jezus, nic nie widzę, co jest? No, strzelaj to. Co to są za kostki skaczące? Nice, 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 bije, bije, bije to, okej, okej, I, I know, I, I get it. Nice.
Dobrze, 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 dobrze. Ojo!
No.
Ojo!
Oh god. Coś tu dropi! O H P. Żyć dropią z tego wszystkiego. Łom! Panowie, mam łom! Mam łom!
Dobra, to bij potwory. Potwory bij.
Dobra.
Chucken, ty się zajmij potworami, ja łańcuchem.
Okej, okej, okej.
Co to za pudło? O, dobra.
Nie wiem, ile mam do tego amunicji. Myk! Zabiłem grzybki!
Prawie, prawie.
Ja nie mam itemów.
Pamiętam, tutaj dropy, ten, le, dropi itemy co jakiś czas coś.
Tak?
Ta.
Traf! No trafże w to! Oj, dobra, trafił.
Chodź tu. Chodź tu. Głupia mucho. Grabie, grabie! O, bijemy, bijemy, bijemy! Eee, masz łomem po ryju! Masz łomem po ryju!
A jak bije grabiami? Skok!
Ała, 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 ała. Mm.
Dawaj, dawaj! Rozwalam go, rozwalam go!
Rozwalamy to!
Rozwalam! Jest!
Mamy to! Jest!
Rozwaliłem! Jest!
Jest!
Jest! Grabie znalazłem!
Okej. Mucha jakaś, mucha.
Wracamy do kletki!
Y.
Wracamy, wracamy!
O!
O Jezu!
Ale to był, to nie był koniec, panowie.
Rozwalają się.
To nie był koniec?
To nie był koniec.
Na pewno? Ruszaj, ruszam.
Nie koniec!
O, nie, to był koniec!
Jest!
Jest!
Udało się!
Ale dobrze!
Okej, czyli jednak sto pięter, a nie sto
Sto pięter.
A myślałem, no.
dwadzieścia.
Sto
Okej,
Myślałem, że jednak.
pięter.
okej.
Nice.
Półtorej godziny nam to zajęło.
Łącznie.
No, no.
Ile macie śmierci?
Ja.
Jeden.
Zero.
Zero.
No, bo ty się odrodziłeś, wykorzystało ci to ten, tego perka całego, którego miałeś wtedy.
Eee, a bo to się liczy jak się...
Kurwa.
Kuźwa.
Jep. No dobra.
No to przeszliśmy kletkę, no to kurczę.
Jej! Zarobiście.
Kurczę, kurka rurka.
Kurczę, kurka rurka.